No, witamy po raz kolejny, tym razem Małgosia Kosakowska i ja, Elżbieta Turzyńska-Kijek. Dzisiaj chcemy porozmawiać na temat sponsorowania w network marketingu i tym, jakim człowiekiem, jaką osobą powinna być osoba, która sponsoruje swoją grupę.
Witam.
My działamy w takiej dziedzinie, która dotyczy tego, żeby mieć mniej osób, a działać bardziej w głąb. W związku z czym sponsor ma tych pierwszych osób niewiele, ale potem będzie ich przybywało w miarę jak każda z osób będzie rosła w siłę. I na tym właśnie polega sponsorowanie w network marketingu. I sponsor to taka osoba, która pomaga poprawić styl życia innym osobom, a tym samym i sobie. I działa na zasadzie współpracy, przyjacielskich zależności, po to, żeby osiągnąć taką osobistą wartość plus jeszcze wartość finansową, którą jest dochód pasywny. I sponsor też działa na początku jako osoba rekrutująca, natomiast w późniejszym okresie czasu te rekrutacje właśnie powinny przechodzić we współpracę w grupie i powinna być tak stworzona atmosfera i tak to wszystko być zorganizowane, żeby to sponsorowanie było i przyjemnością, i tym dochodem pasywnym. I dobry sponsor to taki, który nie czuje się komfortowo i ciągle czegoś poszukuje i ciągle chce czegoś więcej dla grupy i dla siebie, bo tylko wtedy taka grupa rośnie w siłę i chce razem pracować. I to jest tak zwana piramida odwrócona, czyli sponsor jest na dole, grupa jest na górze. Natomiast ja chciałam teraz powiedzieć o tym, czym jest biznes tradycyjny, że jest to również praca w grupie, ale zupełnie inna. I tutaj osoba, która jest na górze, jest właścicielem biznesu, ma wszystkich innych pod sobą i tutaj już nie ma takiej współpracy, jest raczej wymaganie, są zależności takie już na zasadzie struktury danej firmy. I tu bardzo łatwo jest wymienić osobę, która się nie sprawdza, na osobę, która się sprawdza. Natomiast w sponsorowaniu, w network marketingu jest tak, że współpracuje się z osobami, które chcą, czyli one chcą pracować, chcą działać i tylko należy im pomagać. Natomiast biznes tradycyjny, w którym najwięcej ludzi pracuje, czy to na etacie, czy w korporacji, czy w biznesie takim małym, usługowo-przemysłowym, to wszędzie jest taka zależność raczej nadzoru działania. I tutaj do takich przyjemnych relacji, do takich wspierających się relacji nie dochodzi. Natomiast właśnie w network marketingu jest mowa zupełnie o innych relacjach. My z biznesu tradycyjnego nie jesteśmy przyzwyczajeni jeszcze do pracy w network marketingu. I dlatego są te nasze spotkania, bo chcemy pokazać różnicę pomiędzy biznesem tradycyjnym, którym jest ponad 90 osób, ponad 90% osób zatrudnionych, gdzie oni są właśnie zatrudnieni tylko po to, żeby zabezpieczyć swój byt taki, ten podstawowy, tą potrzebę bezpieczeństwa, przetrwanie, przynależność tylko do firmy, ale w momencie, kiedy dokonywane są wypłaty. Natomiast w network marketingu mamy do czynienia już z tym, że jeżeli jest osoba chętna, to na tyle sponsor działa, żeby tą osobę do tej swojej grupy przyzwyczaić, żeby ją zjednać ze sobą i żeby ta współpraca wyglądała na zasadach przyjacielskich, a jednocześnie i ekonomicznych. Czy nie tak, Małgosiu?
Zgadzam się z tobą, Elżbieto, tak właśnie jest.
Jak ty widzisz pracę sponsora, no bo jesteś liderką, działasz już jakiś czas, w związku z czym jak ty odbierasz swoją pracę jako sponsora? Co ciebie napędza do tego działania? Halo, halo, Gosiu, uciekłaś mi. Gosiu, <laughs> no proszę, pogoda nam nie sprzyja, jakoś tak się dzieje, że te ostatnie <laughs> sprawy klimatyczne wyrzucają nas z działania, ale już Gosia do nas wróciła i wszystko gra.
Tak, rzeczy małych.
Podziel się ze mną teraz <laughs> i nie uciekaj już, jak ty widzisz siebie jako właśnie sponsora, lidera i co ciebie napędza do tego działania ciąg dalszy.
No co mnie napędza? To mnie napędza po prostu, że ja mam duże, duże marzenia. I to, co ja teraz robię, to po prostu to było zawsze moim pragnieniem, żeby się unieść.
No, widzę, że te pogody niestety nas tutaj ograniczają w działaniu. Cały czas mi Małgosię wyrzuca, ponieważ no właśnie, działanie w network marketingu można robić wszędzie. Można robić w domu, można robić poza domem. I Małgosia akurat teraz jest na wywczasach, gdzie <laughs> nad morzem szaleją wichury, w związku z czym tym razem mamy właśnie takie różne przygody związane z wyrzucaniem jej poza nasze spotkanie. Ale to nie wszystko jest mało istotne. Nie, Gosieńko? Mało istotne jest to, że co jakiś czas uciekasz.
Tak, wszystko mało istotne, ale trochę mnie dekoncentruje, bo co chcę odpowiedzieć, to mi się rozłącza. Nie wiem, czy właśnie u ciebie, czy u mnie, ale tutaj jest trochę taka pogoda, że ma za chwilę może czasami być burza, może jakiś zasięg, bo to jest nie wiem. No więc wracając do tego pytania, to było odnośnie i co ja widzę w tym moim sponsorowaniu, tak? To bo już mnie te rozmowy zbiły.
Tak.
Tak. Słuchajcie, to jest tak, że jak ja już zasponsoruję sobie jakąś osobę do tego naszego marketingu, nie sobie, tylko do nas, to nie robię tego po to, żeby siebie zadowolić, tylko żeby wyjść naprzeciw tym marzeniom, które ta osoba ma, że też chce coś zmienić w swoim życiu. I jeżeli ty nie masz jakiegoś dużego dlaczego, że nie masz takiego pędu, żeby coś zrobić innego, żeby w tym życiu się poprawiło, żebyś mógł spełnić swoje marzenia, czy nieważne, no obojętnie to, co ktoś tam ma swoje, dlaczego każdy ma inne, albo nas są takie same. To jest tym, który napędza do tego działania. A poza tym, jeżeli już mamy te sponsorowanie, to tak
No właśnie, widzę, że tutaj będzie dzisiaj jakoś trudno nam przeprowadzić to wszystko i nie wiem, jak tu zadziałamy dalej.
No ale niemniej ja teraz może jeszcze coś powiem o biznesie tradycyjnym, że biznes tradycyjny jest takim modelem nakazowo kontrolowanym, natomiast to działa tak trochę destrukcyjnie, ponieważ w tym biznesie tradycyjnym no, mamy tak, że osoby muszą coś wykonać, jeżeli nie wykonają, to się wtedy ich, że tak powiem, ruguje z tego zespołu, żeby nie opóźniały całego działania. Natomiast w sponsorowaniu jest cały czas relacja przyjacielska, prawda, Gosiu?
Tak, sponsorowanie polega na tym, że jeżeli właśnie tę osobę zasponsoruję, to ja się nią opiekuję do momentu, kiedy ta osoba się nauczy robić to, co ja. I przez ten czas,
No właśnie, i taka osoba musi być również zmotywowana. W biznesie tradycyjnym motywacji do pracy raczej nie ma, jest to po prostu wychodzenie do działania takiego bieżącego, natomiast nie można tego zrobić na zasadzie motywacji, marzeń, bo te <laughs> osoby, które są w biznesie tradycyjnym, to gubią na przestrzeni czasu swoje marzenia. A tu chodzi o to, żeby te marzenia pieczołowicie nad nimi no, postępować po to, żeby te marzenia wprowadzać w życie, żeby te marzenia stały się motywacją do dalszego działania, do zarabiania i do robienia wszystkiego, co jest możliwe, by uzyskać ten status finansowy. Więc w sponsorowaniu w marketingu sieciowym przede wszystkim istotne są marzenia, które pchają nas do dalszego działania, tak? Halo?
nie, Elżbieto, no nie wiem, nie słyszysz mnie?
No tak ciężko.
No więc ja nie wiem, co tu jest, bo ja to normalnie zasięg, ale no trudno, no jestem na wczas.
No właśnie, tak jakoś się tutaj nam dzieje nie w tę stronę.
Będziesz, Elżbieto, chyba musiała kończyć, bo jest, no nie mogę kończyć żadnego zdania, żeby mnie nie wyrzuciło dzisiaj. Ale słuchajcie, to jest to, że po prostu można to robić z każdego miejsca. W każdym razie jestem na wakacjach, nie zabrałam laptopa, nie ma tu takiego internetu jak mam porządny, że mi się tam nie zawiesza. I trzeba się z tym zmierzyć. A poza tym ta praca w tej grupie, w grupie w ogóle, to polega na tym, że jeżeli mamy jakieś problemy, to je wspólnie rozwiązujemy.
I jeżeli ktoś czegoś nie umie, to pokazujemy mu drogę, żeby się tego nauczył. Także to jest właśnie najważniejsze, że choćbyś nic nie umiała, to nie jesteś nigdy sam. Nie jesteś sam w grupie. Pomagamy sobie i wspólnie się uczymy. Także ja po prostu robię to, co lubię. Cieszę się, że mam taki wspaniały zespół, że jeżeli kogoś zasponsorujemy, to się nim opiekujemy, żeby on się tego samego nauczył, żeby potem mógł przekazać to wszystko swoim następnym osobom, które zasponsoruje. I żeby powoli się w ten sposób realizowało to, żebyśmy krok po kroku dążyli do tego naszego celu, który sobie wyznaczyliśmy. Prawda, Elżbieto?
No dokładnie. Czyli sponsor działa tak, żebyśmy byli cały czas zmotywowani do działania i żeby spełniać oczekiwania przede wszystkim osób, z którymi współpracujemy.
Dokładnie, żebyśmy byli.
I właśnie to jest to, że tu występuje współpraca i nie ma możliwości rywalizacji. I tak jak teraz na przykład nagrywamy i jedna jest w jednym końcu kraju, <laughs> druga jest w drugim końcu kraju. U mnie wczoraj były burze, dzisiaj akurat niepewna pogoda jest u Małgosi, co też powoduje tutaj przerwy w tym naszym programie, ale to nie jest powód do tego, żeby mieć do siebie wzajemnie jakiekolwiek pretensje, czy cokolwiek by się działo nie tak między nami, bo jesteśmy w stanie zrozumieć to, bo chcemy pomagać sobie wzajemnie i po to, żeby osiągać dochód pasywny. A dochód pasywny osiągnie się kiedy, Gosiu?
Kiedy się osiągnie dochód pasywny, kiedy już się nauczysz wszystkiego, nauczysz te osoby, które zasponsorowałaś, robić to samo i będziemy duplikować ten system. Jeden z drugim będzie przekazywał dalej, dalej, dalej. To się wszystko, to dochód pasywny będzie taki, jaki oczekujemy, jakiego oczekujemy. I jeszcze chciałam nawiązać do tego, że uczymy osób, że nawet pomagamy, to żeby sobie ktoś nie myślał, że taki marketing to się bez pracy obędzie. Musisz po prostu chcieć, musisz mieć cel, musisz chcieć się tego nauczyć, bo jak nie będziesz miała takich chęci i tego wielkiego dlaczego, to się samo nie stanie. I jeszcze nie jest tak, że my wszystko za wszystkich robimy, bo to nie na tym polega. My po prostu wskazujemy kierunek, pokazujemy, gdzie masz to znaleźć, gdzie masz to znaleźć, albo gotowy materiał dostarczamy, żeby ta osoba została, nauczyła dokładnie tego samego, co my. Bo jeżeli ty tą osobę zasponsorowaną nauczysz i chcesz, żeby ona była w pewnym momencie
Żeby była w pewnym momencie pewnie niezależna i to o to właśnie chodzi, nie? Żeby była ta osoba niezależna.
Tak, no żeby ona była osobą niezależną i żeby była w pewnym momencie stała się lepsza ode mnie, lepszą wersją mnie. Tak mamy ich uczyć. Bo jeżeli ta osoba, którą zasponsorowałam, się nauczy i będzie zarabiać, to i ja będę zarabiać. I o to w tym wszystkim chodzi.
No i właśnie o to chodzi.
A jak nie nauczy, no
No właśnie i o to chodzi, żeby się uczyć wzajemnie.
się tymi
Tu nie ma rywalizacji i to jest podstawą network marketingu, bo wykorzystujemy swoje wzajemne możliwości i umiejętności. I Gosia jest osobą szalenie techniczną, <laughs> jeżeli nie ma czynników zewnętrznych jej przeszkadzających, <laughs> ale tak, to jest po prostu niesamowitą osobą i pod tym względem jako sponsor może bardzo dużo pomóc swojej grupie. No myślę, że masz tu coś do dodania.
Co odnośnie właśnie tej moich zdolności technicznych?
No, że jako sponsor jesteś w stanie swojej grupie pomóc właśnie w działaniu technicznym, żeby oni mogli szybciej wzrastać.
Elżbieto? A no to ja, tak, to, no ale ja myślałam, że już wspomniałam. Tak, ale myślę, że już o tym wspomniałam, tylko niekoniecznie nie mówiłam stricte o tych technicznych sprawach.
No tak.
Ale tak jest, no przecież sama wiesz, ile się od was nauczyłam, chociaż sama jesteś moim sponsorem. A ja przekazałam znowuż wiedzę techniczną, a ty mi przekazałaś inną wiedzę, z której ty jesteś akurat lepsza. I w ten sposób się uzupełniamy. A ja po prostu tak lubię się dzielić tym, że tak.
No właśnie i tutaj jest tak, że przekazujemy sobie wzajemnie wizję, wiarę w to swoje działanie. Ja tutaj sobie wypisałam wszystko. A najważniejsze jest to, że w network marketingu jest prostota w działaniu. I tę prostotę no, musi każdy zrozumieć, a to nie jest takie łatwe dla osób, które większość czasu pracowały w biznesach tradycyjnych w różnych możliwościach. I najważniejsze jest to, żeby pozytywnie myśleć, żeby jednak mieć cały czas nad głową te swoje dlaczego, te swoją taką motywację do przekuwania marzeń w rzeczywistość. Jak ty przekuwałaś to?
Najlepszym przykładem jest to, że tu jesteśmy razem. I jak ja chciałam, żeby te marzenia się spełniały, to ja jak czegoś nie umiałam, poznawałam, szukałam, zanim trafiłam na właściwe osoby. No i to jest właśnie to, czym chciałam spuentować, że jak masz ten cel, znajdziesz właściwych ludzi na drodze i chcesz tak naprawdę coś zmienić, no to nie ma siły, żebyś tego nie zrobiła.
No właśnie, czyli trzeba być osobą pracowitą po to, żeby być również skupionym na działaniu, ale również nierozsądnym.
No
Na czym nierozsądek polega w tym, żeby być sponsorem?
ale
Trzeba być po prostu niepogodzonym z tym, że coś ci nie wychodzi, że można to poprawić lepiej, że można coś z tym zrobić, żeby właśnie iść do przodu.
dokładnie.
I na czym polega twoja nierozsądność?
Ale ja, poczekaj, ja bym jeszcze powiedziała, że na te wszystkie zmiany, na to wszystko, o czym mówimy, że można zmienić, to my jesteśmy najlepszym przykładem. Przecież nie jesteśmy już takie młode, a potrafiłyśmy to zrobić. A to dopiero takie młode osoby, które są naprawdę całe życie przed nimi, to one są może bardziej takie skłonne na te wszystkie zmiany, a myśmy dały radę, więc każdy da. A co ty mówiłaś o tej nierozsądności?
No właśnie, na czym twoja nierozsądność polega?
No, aż ty mi zabiła ćwieka teraz.
<laughs> Bo moja nierozsądność polega na tym, że ja po prostu zawsze idę pod prąd. Każdy tam chce iść utartymi ścieżkami. No ja byłam i jestem osobą niepokorną, nawet w biznesie tradycyjnym nie jestem osobą pokorną. Dlatego może też udało mi się przetrwać do emerytury i nawet na emeryturze dalej coś tam robię. A twoja niepokorność na czym polegała?
To dokładnie chyba tak jak ja, Elżbieta. Wiesz co, to tak jak mówisz, no to bym się zgodziła z tym, że jestem <laughs> też taka niepokorna jak ty. Może takie osoby bardziej są otwarte na to, żeby coś zmienić i dosłownie identyfikuję się z tym, co powiedziałaś, dziewczyno. Także chyba jesteśmy na tej samej drodze, dlatego że trochę jesteśmy podobne do siebie też.
No właśnie, i przez takie programy, które teraz robimy wspólnie, w większym lub mniejszym gronie, w zależności od tego, jakie są możliwości właśnie internetowe, To promujemy ten network marketing i nie ustajemy w tym, ponieważ widzimy w tym potencjał, widzimy w tym możliwości.
Że chcemy się...
Widzimy możliwości nie tylko zarobkowe, ale przede wszystkim na własny rozwój, na to, że się nie dajemy, że właśnie idziemy pod prąd cały czas. Wymyślamy sobie strategię, że to można zrobić w ten sposób, to można zrobić w ten sposób. I wspieramy się w tym, że nawet jeżeli któraś coś tam wymyśli w tej swojej strategii, że powinno być to zrobione tak czy tak, a druga osoba to widzi trochę inaczej, to nie znaczy, że mamy się ścierać ze sobą, tylko jakiś wspólny punkt, jakąś taką ścieżkę znaleźć dla każdej ze stron, by czuć się komfortowo w tym, co się robi, w tej strategii, w tym działaniu. A to jest na tyle proste, że właśnie wiele osób nie może tego zrozumieć. Ja myślę, że i u ciebie też w rodzinie były takie osoby, które nie rozumiały tego, czego ty chcesz tak naprawdę.
Tak, Elżbieto, dokładnie tak samo było. Były też takie osoby, które nie rozumiały, ale na to potrzeba było czasu, żeby one zobaczyły, że to daje mi dużą satysfakcję i zadowolenie z tego, co ja mogę teraz robić, będąc na emeryturze. No a wracając jeszcze do tego, co mówiłaś wcześniej, to o tym rozwoju osobistym, to wiesz, że ja tak myślę, że dla mnie to jest najcenniejsze ten rozwój osobisty. To, że to jest droga do tego, żeby mieć większe pieniądze, to jest coś, co najbardziej cenię przez ten czas, co się nauczyłam, że po prostu zmieniłam się, nie wiem, może o 180 stopni, o 360 to na pewno jeszcze nie. Tyle mi dało to, że spotkałam właśnie te osoby, że zaczęłam się uczyć, że dążymy do tego naszego celu poprzez rozwój osobisty i żebyśmy w tym naszym marketingu osiągnęły ten swój cel.
No właśnie. I proszę zobaczyć, że taka praca w network marketingu, sponsorowanie nie jest rzeczą męczącą, jest rzeczą prostą, nie jest męczącą i ona działa na zasadzie wciągania, czyli takiego aż zanurzenia się w tym działaniu na tyle, że przestajemy network marketing traktować jak pracę. To zaczyna być to, co Małgosia powiedziała, że dla niej zaczyna w tym całym działaniu wiodącą rzeczą być rozwój własny.
Dokładnie.
Przez to, że ona się nie zamknęła jako emerytka tylko w określonych działaniach, które do tej pory uchodziły za standard. I dlatego pewnie w wielu przypadkach no nie spotykałaś się ze strony najbliższych z takim zrozumieniem i akceptacją, prawda?
Tak, brak akceptacji, tak. Brak akceptacji był, tak.
Ale teraz to wszystko przebrnęłaś.
Ale trochę czasu tak przebrnęłam, bo oni zobaczyli też te pozytywne zmiany i zaczynają powoli akceptować to, także idzie ku dobremu.
No właśnie. I tym przyjemnym akcentem kończymy, że praca w network marketingu powoduje nasze zanurzenie się całkowite i to, że właśnie chcemy coś robić, chcemy promować ten network marketing i pokazać osobom, że to też jest praca, a nie tylko zabawa. Zabawa to jest później, kiedy już te relacje są na tyle bliskie i na tyle osobiste, bo tak się niestety, stety dzieje, że później to już aż trudno jest od tego network marketingu odejść, bo każdy chce żyć przyjemnie, dobrze i w gronie, być zaakceptowanym przez grupę.
Niestety.
A jak widać teraz, to te grupy są rozrywane. I właśnie network marketing jest tym rodzajem pracy, który łączy, a nie dzieli, prawda?
Dokładnie. Tworzymy więź spójnej. Normalnie zaczynamy się przyciągać tak bardzo, że jesteśmy jak taki jeden mocny łańcuch.
No właśnie i tym właśnie akcentem kończymy, żebyśmy tworzyli przez pracę właśnie całkowite zanurzenie, właśnie tę przyjemność bycia w swoim gronie, gronie ludzi otwartych, chcących własnego rozwoju, a przy okazji właśnie finansów. I to nieograniczonych finansów, bo później jak się zanurzymy, to już to, że tak powiem, leci samo. I tego wszystkim życzymy, prawda, Gosiu?
Tego wszystkim życzymy. Dziękujemy bardzo. Trzymajcie się, pa.
No właśnie, i na sam koniec akurat już nas nic nie zrywa. <laughs> Ta pozytywna energia.
No, teraz jest dobrze. Będzie dobrze.
No to,
Słonko wychodzi, także przez to może tak się stało.
no i super.
Dziękuję bardzo.
Pa, pa.